Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy od Auchan, oferta do trzynastego stycznia. Tutaj Miłosław z browaru Fortuna, pięciopak, cztery plus jeden gratis, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taki pakiet. Różne rodzaje Miłosławów tutaj się znajdują. My już wychodzimy z Auchan i jesteśmy w Aldim, oferta do dziewiątego stycznia. Tutaj czteropak Połczyna Pilsa, cztery puszki, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za taki czteropak trzeba zapłacić w Aldim. Wychodzimy z Aldiego i już jesteśmy w Polomarkecie. Oferta do dwunastego stycznia. Tutaj Porter Bałtycki z browaru Staropolskiego siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wraca Bojan Porter pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena z aplikacją lub z Polokartą za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Amber żywe, niepasteryzowane za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Znów browar Staropolski i znów Porter, ale tym razem aromatyzowany Irish Coffee Porter siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także w Polomarkecie kilka dość interesujących pozycji porterowych przede wszystkim się pojawiło. Teraz przechodzimy do Lidla. W Lidlu oferta do dziewiątego stycznia. Tutaj skromnie Aja Pale Ale z browaru Pinta sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę, aczkolwiek ja to piwo w Lidlu już widziałem parę dni temu. Można go w sklepach tej sieci szukać, a my już przechodzimy do Żabki. W Żabce premiera Woodside Imperial Porter z browaru Amber. Nowe, bardzo ciekawe piwo z browaru Amber. Tak się składa, że pojawiło się ono w tym momencie w Żabkach. Oficjalnie chyba od dzisiaj, aczkolwiek już de facto pojawiło się wcześniej. Część osób to piwo kupiła i piła. Opinie są w większości pozytywne, te, które gdzieś tam do mnie dotarły. Chyba tych piw nie ma zbyt wiele w Żabkach niestety, ponieważ mi się nie udało do tej pory w żadnej Żabce na to piwo trafić, ale może w końcu się uda. W Żabkach można go szukać i jest to oficjalna premiera tego piwa w sklepach właśnie tej sieci. Moim zdaniem bardzo ciekawy ruch ze strony browaru Amber. Ciekaw jestem, co wy uważacie na ten temat. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Kolejne wydanie Piwnych Okazji dobiega końca. Tradycyjnie życzę wam udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!